Grzegorz Tymoszyk, Wrocław, Fundacja Umbrella. Pan Więckiewicz był advocatus diaboli, ja będę samym diabłem. Proszę Państwa, w Polsce nie ma budżetu partycypacyjnego. Żadne z miast nie wprowadza budżetu partycypacyjnego. To nie są budżety obywatelskie. Żeby one były obywatelskie, muszą spełniać przynajmniej pięć warunków. Odsyłam do lektury krótkiej obsługi budżetu partycypacyjnego Wojtka Kębłowskiego. Tak naprawdę są to konkursy grantowe. W dodatku takie, które mają szereg wręcz patologii, jeśli nie mankamenty, to będą za małe słowa. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze mamy sytuację, którą pan z Elbląga, serdecznie pozdrawiam Elbląg, bo jestem elblążaninem z urodzenia. Nie ma win to win. W konkursie piękności jest ktoś wygrał, ktoś, ktoś przegrał. Sopot, który ma największe doświadczenia czasowo w Polsce z budżetem partycypacyjnym, proszę zobaczyć, co się stało. Druga edycja, spadek o pięćdziesiąt procent udziału. Przyczyna? Przerzucenie na obywateli na przykład tego, pewnych obowiązków, tak? Podkład geodezyjny, coś tam jeszcze, coś tam jeszcze i tak dalej. Druga rzecz, no właśnie, jak przegraliśmy, to większość ludzi mówi, jeśli ci, co wygrali z nami, mieli siedemset głosów, a my trzydzieści, no to po co w ogóle? Po co, tak? I tu mamy do czynienia znowu z sytuacją taką, że kto ma być podmiotem tego procesu, tak? Ale fundamentalne pytanie to jest takie, po co? Czyli gdzieś trzeba odrobić lekcję najpierw, tak? We Wrocławiu, Wrocław został wysłany do Łodzi. To znaczy ci, którzy chcieli budżetu partycypacyjnego, nasz prezydent wysłał do Łodzi. Jeżeli nam się nie podoba, że dwa miliony mamy tylko, no to, a Łódź ma dwadzieścia, no to niech są, to wyjeżdżajcie do Łodzi. Trochę się zrobiła z tego powodu mała afera, ale no nie wyjechaliśmy do Łodzi, chcemy robić naprawdę budżet partycypacyjny, natomiast w tej chwili jest to wrzuta, wrzuta polityczna, bo już w przyszłym roku będziemy mieli pięćdziesiąt milionów. Więc, ale nie są istotne pieniądze, proszę Państwa, pieniądze są na samym końcu budżetu partycypacyjnego i są najmniej ważne. Najistotniejsze jest to, czy to jest element wprowadzania demokracji partycypacyjnej, czyli zmiany sposobu zarządzania miastem, czyli procesu politycznego i włączania w ten proces polityczny różnych podmiotów, ale przede wszystkim obywateli, z ducha. Budżet partycypacyjny jest projektem lewicowym, żeby nie powiedzieć lewackim. Zakłada nie tylko równość, ale też sprawiedliwość, więc pytanie, czy podział na okręgi wyborcze ma w ogóle sens. A może istotą powinien być podział w myśl tego, jakie są e, poziomy życia mieszkańców.
Tak? Bo będzie, jeżeli tak, no to potrzeby na poziomie e, powiedzmy tego, to znowu pytanie, dlaczego tylko trawnik i chodnik, ale chociażby na tym poziomie będzie zupełnie inny na nowym, zamkniętym osiedlu, tak, ale też otaczającej infrastruktury, a zupełnie inaczej gdzieś w zaniedbanych śródmieściach, tak, gdzie są stuletnie kamienice i toalety jak u Kiepskich nadal na półpiętrze wspólne. Więc proszę Państwa, najpierw trzeba podejść do tego, budżet partycypacyjny jest procesem, ale społecznym. Jeżeli od początku nie zostaną obywatele włączeni w ten proces, ale w proces tego, żeby właśnie dwie kamienice się spotykały, debatowały i dyskutowały przy pomocy moderatorów, być może z urzędu, być może z Rady Miasta, to, to w ogóle nie o to chodzi. Pieniądze i głosowanie jest na końcu. Jeżeli to będzie konkurs piękności i walka, no to będziemy mieli kupę sfrustrowanych ludzi. Z drugiej strony budżet partycypacyjny dla władzy politycznej w mieście, takiej jak ona jest w tej chwili w Polsce, czyli mocno upartyjnionej, zainteresowanej kontynuacją i tak dalej, jest szalenie niebezpieczny, bo tworzy się niebezpiecznego dla siebie partnera, znaczy prawdziwego partnera, tak, który może powiedzieć sprawdzam, może zapytać a dlaczego, a po co, a ile i tak dalej. Yy, Ja mam teraz takie właśnie pytanie, właściwie problem, który w polskiej rzeczywistości jest ogromnym problemem zniechęcającym ludzi do udziału w tym. To znaczy pytanie, kto ma być podmiotem tego, tak? No powiemy mieszkaniec miasta. Według dowodu zamieszkania, PESEL będziemy sprawdzać i tak dalej. Nie budujemy kapitału zaufania publicznego w tym momencie, absolutnie, no bo sprawdzamy, podrażamy koszty. A może po prostu użytkownik miasta. Dlaczego nie student, który mieszka gdzie indziej, ale dziesięć miesięcy spędza w tym mieście, tak? Dlaczego nie ktoś, kto w suburbanie mieszka albo, albo w okolicach miasta, ale pracuje, czasem płaci podatki, ma tutaj, wozi dzieci do miasta, do przedszkola, do szkoły i tak dalej. Więc być może myśmy we Wrocławiu, bo budżet partycypacyjny we Wrocławiu czy obywatelski jest autorstwa, powiedzmy, urzędowego, ale środowiska rozmawiały szereg miesięcy czy, czy nawet lat wcześniej na ten temat. Został nam trochę tam skradziony, powiedzmy tak to nazwijmy, ale nieważne. Myśmy doszli do wniosku, nie, każdy użytkownik miasta ma prawo głosu. I każdy jest równy. Może przyjść prezydent na debatę, ale nie jako prezydent, jako obywatel. I nie, tak, jego kompetencje oczywiście są z nim, ale jego pozycja nie. I teraz, proszę Państwa, co do tego właśnie, kto jest podmiotem, jest problem pod tytułem właśnie te tereny miejskie, tak? Czyli wyobrażamy sobie tak, użytkownik czy obywatel, nawet mieszkaniec miasta, przekracza granicę działki miejskiej, wchodzi na działkę spółdzielczą, gdzie mieszka, gdzie bawią się jego dzieci na podwórku i tak dalej, przestaje być obywatelem miasta?
Znaczy miasto nie może zainwestować. Ja rozumiem, że takie są przepisy, tylko one są głupie, w takim razie absurdalne i życie pokazuje, że czas je zmienić. To znaczy, jeżeli dopuszczamy partnerstwo prywatno-publiczne, to dlaczego nie możemy dopuścić tego, że pieniądze gminne będą zmieniały jakość życia mieszkańców, skoro to oni są podmiotem? Tak?
Na przykład wspólnoty mieszkaniowej.
To oczywiście to, to rozwiązań na pewno jest dużo. Ważne, żeby prawo nam pomagało, a nie przeszkadzało. Tutaj ja zapisałem sobie bardzo dużo rzeczy. Zresztą w niedzielę, w niedzielę prowadzę we Wrocławiu na targach właśnie panel dotyczący budżetu partycypacyjnego pod tytułem Krok ku demokracji partycypacyjnej czy igrzyska dla ludu. No właśnie, to jest pytanie. I teraz, proszę Państwa, jeszcze jeden bardzo ważna rzecz, to znaczy tak jak przy projektach, na końcu ewaluacja. Mało miast waży się na ewaluację po swoim budżecie partycypacyjnym. Trzeba sobie czasem postawić bardzo trudne pytania i szukać odpowiedzi. Znaczy Łódź wiem, że, że, że to robi, że się stara. Ale to, ale to myślę, że jest związane właśnie z tym, że autorstwo właśnie tego projektu ma proweniencję obywatelską i pozarządową. Nie jest to polityczna wrzuta. To dziękuję.
Dziękuję bardzo. Teraz.